Polerowanie płyty frezarką do paznokci. Zobaczymy, czy coś to da. Jeśli da, no to będzie live z tej płyty.
Działa?
Działa.
No co ty?
Pokaż, patrz.
Okej! Świetnie! O kurczę. A nie chciała odpalić. No nieźle. Super. No to będziemy grać w Quidditcha.
Zobaczymy, czy dalej odpali.
No, czekam.
Działa.
Na razie jest okej.
Zacina się filmik, widzisz? Mocno porysowana, ale to ja filmik usunę.
Dobra.
Czekaj, wyłączę go.
To zobaczymy.
O ile mogę cokolwiek zrobić.
No.
Próbuję naciskać, nie wiem, czy się da.
No to zobaczymy, jak będzie za chwilę.
O, no coś się wczytuje. O, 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 o.
O, <laughs> świetnie! Dobrze. Super. Zobaczymy, jak będzie dalej, ale na razie jest świetnie. Spoko.
Jeszcze bardziej można ją polerować, no to będzie działać.
Mhm. Spoko. Ale, ale nie wierzyłam, że to się uda. Na serio.